Siema, kontynuujemy SpongeBoba. No i wybraliśmy już cały sok i musimy wrócić do naszego kraba. Zobaczymy.
Słodka i lepka.
O! Już nie mieliśmy. Tak, musimy tutaj. Musimy z nim porozmawiać pierw.
Macie smykałkę do tych kaktusów. Wrzucajcie sok do tej beczki, będzie tam bezpieczny.
No dobra. I teraz możemy wrzucić po rozmawianiu z nim.
Jedna beczka z głowy. Podążajcie tym szlakiem, moje małe naiwniaczki.
Okej. To nas podsumował, że jesteśmy naiwniaczki.
Jedna beczka z głowy.
Dobra, to już... To co teraz tędy się wracamy, czy jak? Bo ja nie wiem. Nie, tutaj nas prowadzi, dobra. Zbierz soki kaktusowe, czyli co, tędy jedziemy z powrotem? Na razie spokój się wydaje jest. Tak mi się wydaje. Wow. No ale myślałem, że będziemy tym skakać tutaj. Dobra, jakoś dotarliśmy do góry. Jeszcze mamy zbierać soki.
Uuu, jeszcze więcej galaretki.
Ale już mamy ponad 1000 tej galaretki. I ona jest na górze. Wow! Uspokój się.
Uuu, jeszcze więcej galaretki.
Tam jest ciekawe, jak tam dojść? Może tak. Spróbujmy. I co, tu już nic nie ma? Okej. Dobra, jakoś wytrwaliśmy, to teraz tędy.
Uuu, jeszcze więcej galaretki.
Ta, jeszcze więcej galaretki. O, możemy wejść tędy. Spróbuję. To jest pewnie trudniejsza droga, ale łatwiejsza. Wow. Tam może trzeba dwa razy skoczyć. Wow, co mi się tam stało? Ej. Okej, nie wiem czemu.
Nie bierz tego do siebie.
Dobra, udało nam się. Tutaj mamy kolejne przejście. To tędy musimy się udać, tak? Jak najbardziej, bo tam raczej nie, chociaż aż mnie korci.
Słodka i lepka.
Co tutaj mamy? A, nie możemy tutaj teraz. No dobra. To udajemy się tędy najwidoczniej.
Ja latam! Wystarczy odrobina.
Dobra, żyjemy.
Słodka i lepka.
Wow.
Au! Ua! Jau!
To mnie zaskoczyło.
Od razu lepiej.
Ale mamy tutaj życie. Tam pełno przeciwników jakichś.
Hop.
No ale zabieramy. No i mamy te soki. Tylko tutaj powinna... Aha, mamy wlać ten sok.
O, będę potrzebował więcej soku, chłopcze.
Więcej soku mówisz. No do góry. Mamy zapis.
O, proszę!
Co my tu mamy? Mamy tego wielkiego.
Hop.
Tutaj spada to. Najwidoczniej. A my musimy się udać tutaj. Kurde, a ten skąd się pojawił? I mamy soki.
Uuu, jeszcze więcej galaretki.
I do góry. Proszę. Tutaj mamy. Ale to mnie ciekawi. Proszę bardzo. Jeszcze do góry. A, tu możemy sobie pewnie skrócić drogę.
Uuu, jeszcze więcej galaretki.
Proszę bardzo. Sobie skróciliśmy drogę. Ale tam mamy się udać, szczerze mówiąc. To możemy się wrócić na przykład tędy. Wow, gdzie ty mi skręcasz?
Czy mi się wydaje, czy wszystko w tym miejscu próbuje zrobić nam krzywdę?
Ej, SpongeBob!
Słodka i lepka.
Aha, dobra, bo ja tędy...
Ja tędy nie mogę iść. To się udajemy do góry. Ja myślałem, że tak sobie możemy udać się, ale najwidoczniej nie możemy.
O, proszę!
A i spadliśmy. Ale to w miarę dobrze, bo <laughs> skrót mamy. <coughs> Kurde, co jest grane?
Słodka i lepka.
Tutaj jeszcze spada. A my musimy się udać konkretnie tam. I ja bym to spadł, szczerze mówiąc. Tam są kolejni. Zobaczmy.
O, chyba zgubił spodnie.
Oj, dotarło.
O, proszę! Au! O, chyba zgubił spodnie. Od razu lepiej.
To od razu lepiej.
Słodka i lepka.
Tylko tutaj mamy... Widzę...
Pizza z tłustego kraba to pizza dla ciebie i dla mnie.
Wydoiliśmy te kaktusy do cna. Teraz mamy zapas.
Tutaj...
Wystarczy odrobina.
Okej, tędy możemy się dostać. Dolecimy na górę. Teraz pytanie, tam musimy dotrzeć. Niech to padnie.
Słodka i lepka.
Okej. Niech to sobie spadnie. My sobie przejdziemy. Tutaj sobie możemy szybciej przejść. Po co się męczyć? No i jesteśmy. Trochę inaczej obeszliśmy to, ale nic nie szkodzi.
Patryku, chyba wpadliśmy do jakiejś wielkiej, ciemnej jaskini w kształcie robala.
To oznacza, że prawdopodobnie wydrążył ją jakiś morderczy, przerażający stwór, jak gęś.
Jak gęś.
Widzę światło na końcu tunelu. Zabierz mnie do niego. Zaraz, nie, nie jestem gotowy. Dobra, teraz jestem gotowy.
A gdzie my mamy się udać? Dobra. Coś nam się udało zrobić.
Jeszcze więcej galaretki. Nie wiem, czy już tędy szliśmy. Tak tu ciemno.
Raczej nie. Kurde, jest pełno tego. Pytanie, co bym miał z tego? No więcej galaretki, ale chyba mam.
Jeszcze więcej galaretki.
Szanowani nieznajomi, co was sprowadza w to miejsce? Jeśli interesuje was złoto, to spadajcie! Całe należy do mnie!
Okej.
Naprawdę, ale to naprawdę musimy wrócić na powierzchnię, panie górniku. Stawką jest napój naszego przyjaciela.
Cóż, mógłbym pozwolić wam skorzystać z mojej windy, ale co będę z tego miał?
Co tylko pan chce. Nic nie jest poza zasięgiem tego wspaniałego duetu.
Dobrze. Ten utrapiony alaskański byczy robal ma obsesję na punkcie mojego złota. Wybił mi złoty ząb. Bum! Tak po prostu. Jak odzyskacie mój ząb, to wprowadzę was z powrotem na powierzchnię.
No dobrze. To co? Musimy odzyskać ząb.
Wystarczy odrobina. Gdybym był zębem na wolności w gnieździe wielkiego robala, to gdzie bym był?
No nie wiem, gdzie bym był. Ale jest to na pewno...
Mówiąc z pozycji niechluja mieszkającego w dziurze, wydaje mi się, że coś mieszka w tej dziurze.
Zobaczmy.
Fu, śmierdzi tu jak w kuwecie Gacusia.
Ten zapach to nie moja robota. Przysięgam.
Ciekawe, co to za robak. No dobra, ale... Co mi z tego, że... Znajdź ząb. No ale jak my mamy to znaleźć? Ja nie za bardzo wiem. Co, mamy po prostu udać się tutaj? Nie no, to byśmy się wrócili. Okej, tutaj jest.
O, mamy złoty ząb! Szybko, wracajmy do górnika, zanim ktoś przyjdzie go szukać. Nie bierz tego do siebie. Wystarczy odrobina. Spotkaj lepka.
Aj.
O, proszę!
Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś. Tutaj. No i mamy to. I musimy się tutaj z powrotem udać najwidoczniej.
Pizza z tłustego kraba to pizza dla ciebie i dla mnie.
Mamy, panie
Założyłbym się o bryłkę złota, że jesteście już żarciem dla robala.
poszukiwaczu.
Ale skoro przeżyliście, znaleźliście mój ząb?
A czy ślimaki zostawiają śluz w lesie? Pewnie, że tak.
A, wszystko jedno. Winda jest do waszej dyspozycji, chłopcy. Aha! Nie wiem, co tam robiliście, ale strasznie od was teraz cuchnie.
Dobra, pojedźmy windą. Powinna dźwignąć nas na duchu.
Jaka winda?
Jeden ekran wczytywania później.
Okej. Ekran wczytywania później. Fajnie zrobili z tego mema.
Słodka i lepka.
Dobra, co my tu mamy? Te kaktusy już raczej nie możemy nic zrobić z nimi. Podążaj ścieżką. No dobrze. To pozbieramy oczywiście wszystko. <clears throat> Jak tam byśmy zeszli, to byśmy chyba się nie wydostali. A, może tędy. Ale to nie warte jest udręki takiej. Trochę pozbieraliśmy, ale mamy konika naszego.
O, proszę! Kradną nasze zapasy napoju. Szybko, Patryk!
Okej.
Musimy złapać ten pociąg. Mogę?
I ruszamy.
Zabawny zbieg okoliczności, nieprawdaż? Bandyci kradną nasz pociąg, a pan Krab akurat nim jedzie. Ba! Zaraz! Pan Krab to czerwonoręki bandyta. Musimy go dogonić, żebyśmy mogli zabrać go do domu.
O.
Mamy. Aj. Wow.
Wystarczy odrobina.
Gonimy go.
Słodka i ciepła.
I teraz turbo. Jesteśmy na miejscu. Mamy główny cel, złap pana kraba. No to udajemy się do przodu. Mamy kraba.
O, chyba zgubił spodnie.
No i ucieka nam. Otwieramy. Wow. No i tutaj będzie trzeba szybko właśnie. Okej, gdzie ja się... Wow.
Au!
Au.
Wystarczy odrobina.
No właśnie, tutaj mamy nasze te bąbelki.
O, proszę!
Ale tutaj mamy życie. To jest ważne.
Od razu lepiej. Pizza z tłustego kraba to pizza dla ciebie i dla mnie.
Oj.
Uuu, jeszcze więcej galaretki.
Ciekawe, czy coś tu jest, ale nie widzę. No to udajemy się do tego.
Uuu, jeszcze więcej galaretki.
Ciekawe, czy... Wow! To mnie zaskoczył, ale mamy pana kraba, widzę na przodzie. Jeszcze ucieka?
Słodka i lepka.
Mamy wszystko. I tutaj... Okej, ale... A, i to spada później. No dobrze. To tutaj udajemy. Mamy te kaktusy niefortunne. Wow! No i spadliśmy nie tak. Aj.
O, proszę!
Niefortunnie.
Bańki poszły!
Dobra, już nie idę po tamto. Omijamy to.
Broń się! O, proszę!
Aj, to
Nigdy nie widziałem takiej ryby. O, proszę! Wystarczy odrobina.
udało nam się. No i proszę bardzo, tutaj już powinno być wejście główne.
Na morskie głębiny, SpongeBob!
No i mamy go.
Wiem, że chcesz dobrze, ale pozwól mi zostać. Proszę!
Aresztuję cię, czerwonoręki bandyto.
Jak mówiłem, SpongeBob, musisz zabrać mnie do domu. Błagam! Ta stara skorupa nie wytrwa jednego dnia w więzieniu.
Wybacz, szeryfie, ja go zabiorę.
Muszę przestać pić w pracy tyle soku z kaktusa.
No i wracamy z powrotem, widzę. Możemy się poruszać.
O, chłopaku, to była dla mnie cenna lekcja, nie ma co.
Że w życiu nie chodzi tylko o pieniądze?
Co? Nie, nie. O nie, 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 nie. Zawsze chodzi o pieniądze. Ale zrozumiałem, że pracownik miesiąca jest bezcenny.
Służę pomocą, panie Krab. Znajdziemy perłę i tłustego kraba i zanim się pan obejrzy, wszystko wróci na swoje miejsce.
Zuch, chłopak, a teraz zmiataj. Jestem pewien, że dzięki nowym umiejętnościom jazdy będziesz trochę szybszy.
Mnóstwo przyjaciół wciąż czeka na ratunek, Patryku. Jedziemy!
Poradnik podróży po mapie. Mapa pozwoli przenosić się w dowolny punkt kontrolny osiągniętego w wymarzonych światach. Można z niej skorzystać w dowolnej chwili poprzez menu pauzy. Skorzystaj z mapy, by powrócić do odwiedzin światów. Wykonywaj zadania poboczne i znajdować złote dublony. Walki z bossami można powtarzać, korzystając z mapy po ukończeniu trybu fabularnego.
Powinniśmy spytać Kasandrę, gdzie jeszcze mogą być nasi przyjaciele.
Ta panicha wie wszystko. <laughs> Jakby sobie wszystko zaplanowała.
Dobra, ale to będziemy kontynuować już w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka. Na razie, cześć.